Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat dostępności cyfrowej pod kątem osób z problemami słuchu. Zapraszam! No bo czym naprawdę jest ta cała dostępność? Dostępność cyfrowa to nie tylko funkcja, to brama do świata, w którym każdy ma równe szanse na zdobywanie wiedzy, pracy czy rozrywki. Dla osób z niepełnosprawnością słuchową ten świat cyfrowy może stać się albo otwartą przestrzenią pełną możliwości, albo kolejną barierą. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Pomyśl o internecie jak o rozłożystej sieci dróg. Dla większości z nas poruszanie się po nich to codzienna rutyna. Jednak dla czterystu sześćdziesięciu sześciu milionów osób z niepełnosprawnością słuchową te drogi często kończą się ślepą uliczką. Przykłady takie jak brak napisów w filmach, niedostępne wideokonferencje, aplikacje nieprzystosowane do ich potrzeb to tylko niektóre z przeszkód, które muszą pokonać. Statystyki mówią same za siebie. Dostęp do cyfrowego świata nie jest jeszcze równy dla każdej grupy społecznej. Osoby z niepełnosprawnością słuchową korzystają z internetu, ale czy naprawdę mogą z niego korzystać tak samo jak inni? W świecie cyfrowym osoby z niepełnosprawnością słuchową codziennie na każdym kroku napotykają bariery, które dla wielu z nas są zupełnie niezauważalne. Wyobraź sobie oglądanie nowego filmu czy serialu bez dźwięku i bez napisów. To dość frustrujące i właściwie bez sensu, prawda? Dla milionów ludzi takie sytuacje to codzienność. Brak napisów w produktach multimedialnych to jedno z największych wyzwań, z którymi się mierzą. Te bariery mają realny wpływ na życie. Edukacja staje się trudniejsza, gdy materiały i lekcje online nie są dostosowane pod kątem dostępności. Nawet szukanie pracy przypomina bieg z przeszkodami, gdy narzędzia rekrutacyjne nie są przystosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnością słuchową. Dostęp do informacji, który dla wielu z nas jest natychmiastowy, dla innych jest labiryntem bez wyjścia. W sercu dynamicznie rozwijającej się technologii wspierającej leży innowacja, która otwiera nowe możliwości dla osób z niepełnosprawnością słuchową. Najlepszy przykład to, jak technologia rozpoznawania mowy zamienia słowa na tekst w czasie rzeczywistym, umożliwiając bezproblemową komunikację. Teraz spotkania, wykłady, a nawet rozmowy telefoniczne stają się dostępne dla wszystkich. Jedną z najciekawszych rozwiązań obecnej technologii są aplikacje tłumaczące mowę na język migowy w czasie rzeczywistym, przekształcające dosłownie każde słowo w gest. Dzięki temu komunikacja staje się płynna i dostępna w formie beznapisowej. To nie magia, to nowoczesność i technologia wspierająca głuchych w akcji, więc doceniajmy ją i każdy jej rozwój. Przejdźmy teraz do świata cyfrowego, czyli do stron internetowych i aplikacji mobilnych.
Tutaj kluczową rolę odgrywa projektowanie uniwersalne. Strony zintegrowane z czytnikami ekranowymi czy posiadające wideo z napisami to już nie dodatek, a standard. Wszystko to z myślą o równym dostępie i otwieraniu się dla większej grupy użytkowników. Dobre praktyki w projektowaniu U X nie tylko podnoszą jakość życia osób z niepełnosprawnością słuchową, ale także wprowadzają nowy wymiar użyteczności i estetyki. Strony z łatwą nawigacją, zrozumiałymi tekstami, kontrastowymi kolorami – to wszystko tworzy przestrzeń, do której każdy czuje się zaproszony i mile widziany. Aby sprawić, że świat cyfrowy stanie się bardziej dostępny dla osób z niepełnosprawnością słuchową, twórcy treści, programiści i przedsiębiorcy muszą podjąć konkretne kroki. Oto jak możemy pomóc. Funkcja włączania napisów i transkrypcji. Każdy film i webinar czy kurs online powinien posiadać napisy lub transkrypcje. To kluczowe dla osób z niepełnosprawnością słuchową, aby mogły śledzić treści bez przeszkód. Projektuj z myślą o dostępności. Od samego początku projektowania Twojego produktu czy usługi pomyśl o dostępności. Używaj kontrastowych kolorów, czytelnych czcionek i unikaj treści, która wymaga słuchu bez alternatywnej formy dostępu. Testuj z użytkownikami. Nie ma lepszego sposobu na zrozumienie potrzeb użytkowników niż bezpośrednie zaangażowanie ich w proces projektowania i testowania. Pozwól osobom z niepełnosprawnością słuchową ocenić Twoje produkty i usługi, aby dowiedzieć się, co działa, a co wymaga poprawy. Edukuj. Organizuj szkolenia dla swojego zespołu na temat dostępności cyfrowej. Im więcej osób będzie świadomych znaczenia i technik dostępności, tym lepiej będzie można wdrożyć te zasady w praktyce. Wykorzystuj nowoczesne technologie. Aplikacje tłumaczące na język migowy czy technologie rozpoznawania mowy mogą być nieocenione w poprawie dostępności. Rozważ integrację takich narzędzi z Twoimi produktami i usługami. Pamiętaj, poprawa dostępności cyfrowej to proces ciągły. Wdrażając te porady nie tylko ułatwiasz życie osobom z niepełnosprawnością słuchową, ale także otworzysz swoje produkty i usługi na szerszą grupę odbiorców. Każdy krok w kierunku większej dostępności to krok w kierunku bardziej inkluzywnej przyszłości. Dzięki za pozostanie ze mną do samego końca. Jeśli podoba Ci się ta tematyka, daj łapkę w górę i zostaw suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o tym, jak projektować lepsze produkty cyfrowe. Cześć!